Mamy zadanie, żeby obliczyć, ile jest wszystkich liczb naturalnych pięciocyfrowych, w którym zapisie występują dokładnie dwie cyfry nieparzyste. Czyli mamy sobie liczbę pięciocyfrową. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To sobie skopiujemy. I teraz tak. W takim razie mamy dwie opcje. Albo z przodu dajemy sobie liczbę nieparzystą, albo z przodu dajemy sobie liczbę parzystą. No i teraz tak. Tą liczbę nieparzystą, ponieważ ma być jedna liczba nieparzysta na tym jednym miejscu, wstawiamy sobie na jednym miejscu jedna liczba nieparzysta. No i tu możemy sobie wstawić 1, 3, 5, 7 lub 9, czyli 5 możliwości. Ale mają być dokładnie dwie cyfry nieparzyste, czyli gdzieś tutaj na tych czterech miejscach wstawiam sobie cyfrę nieparzystą. Czyli na czterech miejscach wstawiam jedną liczbę nieparzystą. No i tu mogę wstawić 1, 3, 5, 7 lub 9, czyli mamy 5 możliwości. Powiedzmy, że ona sobie stoi tu. Zostają mi trzy miejsca, na którym chcę wstawić trzy liczby parzyste. Czyli na trzech miejscach wstawiam trzy liczby parzyste i za każdym razem mogę wstawić 0, 2, 4, 6 lub 8, czyli 5 możliwości, 5 możliwości, 5 możliwości, czyli mamy 5 do potęgi trzeciej. W drugiej sytuacji tutaj robimy w następujący sposób. Tu ma być liczba parzysta, ale oczywiście z przodu nie może być zera, żeby to była liczba pięciocyfrowa. Czyli mogę sobie wstawić 2, 4, 6 lub 8. Czyli tą liczbę parzystą muszę tu wstawić, czyli w to jedno miejsce wstawiam jedną liczbę parzystą, no i wstawiam jedną z tych czterech, czyli cztery możliwości. Teraz na pozostałych tych miejscach muszę mieć jeszcze dwie liczby parzyste, żebym miał później dwie liczby nieparzyste. Czyli na czterech miejscach umieszczam dwie liczby parzyste. Powiedzmy, że umieszczę ją tu i umieszczę ją tu. No i tutaj znowu mogę wstawić już 0, 2, 4, 6 lub 8, 0, 2, 4, 6 lub 8. Czyli mamy 5 możliwości i 5 możliwości, więc tu dorzucamy 5 razy 5. No i pozostałe miejsca, zostały mi już tylko dwa miejsca, gdzie muszę umieścić dwie liczby nieparzyste. Czyli na dwóch miejscach umieszczam dwie liczby nieparzyste i teraz tu wstawiamy sobie 1, 3, 5, 7 lub 9, no albo tu, albo tu, tak? Czyli mamy 5 możliwości i 5 możliwości, czyli razy 5 i razy 5. Ok, wystarczy to wymnożyć. 1 po 1 to jest 1, 4 po 1 to jest 4, 3 po 3 to jest 1. Jak są takie same, to jest zawsze 1, a jak jest jedynka gdziekolwiek, to wtedy jest ta większa liczba. Natomiast 4 po 2, to sobie to jeszcze rozpiszmy, że 4 po 2 to jest 4 silnia, Przez 2 silnia razy 2 silnia, czyli mamy 4 razy 3 razy 2 razy 1 przez 2 razy 2. Ta czwórka, te dwójki się kasują. 3 razy 2 razy 1 to jest 6 możliwości. No to bierzemy kalkulator i mnożymy. Tutaj na górze, na początku. Czyli mamy tak. 5 razy 4 razy 5 razy 3 po 3 to jest 1 i razy 5, 5, 5. Wychodzi nam z tego pierwszego 12 500 możliwości. Natomiast tego drugiego mamy tak. 1 po 1 to jest 1 razy 4 razy 4 po 2 to jest 6 razy 5, 5 razy 2 po 2 to jest 1 i jeszcze piątka, i jeszcze piątka i wychodzi nam 15 tysięcy. Odpowiedź 12,5 tysiąca plus 15 tysięcy to jest 27 500 takich liczb.